Samorząd województwa warmińsko-mazurskiego zainicjował program inwestycyjny dla przedsiębiorców o wartości 500 milionów złotych. Rybno poprosiły władze wojewódzkie o spotkanie z przedsiębiorcami i wyjaśnienie, jak zdobyć konkretne dofinansowania. W środę 17 stycznia najmłodszym druhom z młodzieżowej drużyny pożarniczej w Hartowcu przekazano nowe umundurowanie. Prezentują się w nim jak pełnoprawni strażacy, a dorośli będący dla nich wzorem pękają z dumy. W poniedziałek 12 lutego w sali OSP w Żabinach odbyło się uroczyste podpisanie porozumienia dotyczące włączenia jednostki do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego na kolejnych 5 lat. To wielkie wyróżnienie, ale i spore zobowiązanie. Na prośbę wójta Tomasza Węgrzynowskiego Jolanta Skrzypczyńska, pełniąca obowiązki warmińsko-mazurskiej kurator oświaty, spotkała się z uczniami i nauczycielami z gminy Rybno. Rozmowy były okazją do omówienia obecnej sytuacji w oświacie i wysłuchania sporej listy życzeń. Do 5 razy sztuka, chciałoby się rzec, myśląc o przebudowie drogi Żabiny-Rapaty, bo tyle razy w ciągu ostatnich 9 lat składano wnioski o dofinansowanie jej remontu. W końcu się udało i omawiana droga wkrótce zyska nowe oblicze. Wiemy, jak dbać o zabytki. W Urzędzie Gminy Rybno podpisano 3 umowy na realizację prac konserwatorskich i renowacyjnych w zabytkowych obiektach na terenie gminy. Kościoła w Rumianie, Spichlerza w Hartowcu oraz kościoła w Koszelewach. Jest połowa marca, a my zaglądamy na plac budowy sztandarowej inwestycji gminy Rybno. Obwodnica, która udrożni główne arterie miejscowości i sprawi, że wzrośnie bezpieczeństwo na drodze, jest w połowie ukończona. Nieustannie trwają prace nad modernizacją najdłuższego i najbardziej skomplikowanego odcinka drogi 538. Nie ma co ukrywać, w drodze jest sporo pozimowych ubytków, ale jest spora szansa, że wkrótce znikną. W Rybnie odbyła się kolejna edycja Gali Sportu, sportowej imprezy będącej sposobem na uhonorowanie i nagrodzenie najaktywniejszych sportowców oraz osób wspierających sport, działających i ćwiczących na terenie gminy Rybno. Dopiero co byliśmy świadkami podpisania umów na renowację zabytków na terenie gminy Rybno, a już uczestniczyliśmy w kolejnych. Ucieszą się z nich szczególnie mieszkańcy Hartowca, Koszelew i Rumiana. Ochotnicza Straż Pożarna w Rumianie obchodziła 90. rocznicę założenia. To okazja do wręczenia odznaczeń, ale w trakcie uroczystego apelu odsłonięto również tablicę upamiętniającą tragicznie zmarłego strażaka tej jednostki, druha Marka Bartwickiego.
Justyna Osowska, Rybaśka, na 15. Wielkiej Gali Dobrego Stylu została ambasadorką Dobrego Stylu. To prestiżowe wyróżnienie jest nagrodą za wyjątkową osobowość lidera kreującego własny wizerunek i propagującego dobry styl w biznesie i w życiu osobistym. W połowie roku odnotowaliśmy ukończenie sztandarowej inwestycji gminy w 30%. Po częściowym odbiorze technicznym powstającego w Rybnie przedszkola i żłobka trzeba przyznać, że obiekt jest imponujący. Gmina Rybno podpisała 3 umowy na nowe inwestycje na łączną kwotę 4,5 miliona złotych. Z własnego budżetu zapłaci tylko 5% tej kwoty. Na rybieńskim stadionie odbyły się zawody sportowo-pożarnicze, w których zmagały się ze sobą druhny i druhowie z gminnych jednostek ochotniczych straży pożarnych. To dobry sposób na integrację i sprawdzenie sprawności bojowej. Dopisało nam niemal wszystko. Pogoda, dobra zabawa i wspólna integracja, bo przecież to jest w zawodach wędkarskich najważniejsze. Ilość wyłowionych ryb zawsze schodzi na dalszy plan, nieprawdaż? Czwarta już edycja Bitwy o Grądy za nami. Z roku na rok inscenizacja jest coraz bardziej okazała, a ilość widzów bije kolejne rekordy. A wszystko to inicjatywa oddolna. O to widowisko postarali się mieszkańcy gminy Rybno. Gmina Rybno dba o zbiorniki wodne na swoim terenie. Podpisano umowy na modernizację w miejscowościach Naguszewo i Truszczyny. Podpisano umowę na ważny remont w szkole podstawowej w Rumianie. Ważny, bo dotyczący bezpośrednio bezpieczeństwa. Pierwszy weekend sierpnia minął nam pod znakiem wspaniałej zabawy na Dniach Rybna. 3 dni wypełnione koncertami, konkursami i zmaganiami sportowymi już niestety za nami. Kto nie był, tego zapraszamy za rok. Od autobusu do nowoczesnej świetlicy wiejskiej. Tak w skrócie można opisać sytuację mieszkańców Koszelewek po otwarciu nowoczesnego budynku. Od spotkań w namiocie od razu przeszli do budynku z XXI wieku. Droga numer 538 jest strategiczną trasą, której modernizacja leży na sercu wielu samorządom, nie tylko w powiecie działdowskim, szczególnie zaś gminie Rybno, gdzie odbyło się spotkanie w tej sprawie. Dokonano odbioru technicznego drogi łączącej Żabiny i Rapaty. To niezwykle ważna inwestycja, z której ucieszą się mieszkańcy tych miejscowości i nie tylko. Wyjątkową oprawę miały w tym roku dożynki gminno-parafialne w gminie Rybno. To już nie tylko podziękowanie rolnikom, sadownikom i pszczelarzom. To wielkie święto całej gminy. Innowacyjne rozwiązania zagospodarowania osadów ściekowych w małych oczyszczalniach ścieków. Pod tak skomplikowanym tytułem ruszył zorganizowany przez gminę Rybno projekt mający na celu dbanie o nasze morze już na poziomie poszczególnych samorządów. Na terenie gminy Rybno i gminy Płośnica zainstalowano tablice upamiętniające bohaterski czyn grupy powstańczej, której oddział w 1864 roku przemaszerował przez Tuczki, Koszelewy, Murawki, Turzę Małą, Płośnicę i Przełęk.
Ta inwestycja pokazuje, że nawet najmniejsze miejscowości mogą liczyć na największe inwestycje. Droga Żabiny-Rapaty została oddana do użytku. W sierpniu przy świetlicy wiejskiej w Dębieniu powstało inhalatorium. Po miesiącu funkcjonowania odwiedzamy pszczoły i ich opiekunów. W Dębieniu odbyło się kolejne spotkanie z cyklu Danie Wspólnych Chwil, dzięki któremu seniorzy z gminy Rybno mogą spotkać się na wspólnych biesiadach. Od razu widać, że są bardzo wyczekiwane. Za nami siódmy jesienny maraton MTB o Puchar Wójta Gminy Rybno. Aby ścigać się w pięknych okolicznościach naszej przyrody, zjechali się do Rybna rowerzyści z całego kraju. Już po raz 27 Ośrodek Sportu i Rekreacji w Rybnie zorganizował Biegi Niepodległości. Od lat taki sposób uczczenia jej odzyskania spotyka się z wielkim zainteresowaniem mieszkańców Rybna i nie tylko. W Rybnie z okazji Narodowego Święta Niepodległości nie tylko biegamy. Odbył się również piknik militarny z udziałem grupy rekonstrukcyjnej, która sprawnie połączyła rozrywkę z lekcją historii. Kolejny historyczny dzień dla strażaków z gminy Rybno. Specjalistyczny podnośnik hydrauliczny jest już na stanie jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej. Jak mówią sami strażacy, to całkowicie zmienia ich sposób działania. Za nami druga edycja przeglądu artystycznego i sportowego seniorów z powiatu działdowskiego. W tym roku gospodarzem była gmina Rybno, a hala Osiru dawno nie gościła tylu uśmiechniętych osób. Gmina Rybno nie będzie już miała problemów z wodą. Dokonano odbioru ostatniej świeżo wyremontowanej hydroforni w Koszelewach. Tak nowoczesnego obiektu nie ma nawet w dużych miastach. Kolejny zbiornik retencyjny w gminie Rybno gotowy, a do tego fontanna, pływająca wyspa i plany na zarybienie. Kolejny mikołajkowy turniej szachowy w Hartowcu za nami. Pomysłodawca Ryszard Karpiński nieustannie dba o popularyzację królowej gier. Mikołajki w Rybnie to nie tylko turniej szachowy. Nie mogło zabraknąć również zmagań zapaśników w ramach Wojewódzkiej Ligi Młodzików w zapasach w stylu klasycznym, zapasach kobiet oraz mini zapasach dzieci o Puchar Wójta Gminy Rybno.